Jeśli przypadkiem kupiłeś sobie laptopa, takiego, który zamiast dwóch klawiszy Alt po dwóch stronach spacji ma po prawej stronie Alt G R i chcesz napisać coś dużymi literami, wtedy możesz spotkać taki problem, że E ci nie będzie pisało. Wtedy jest proste rozwiązanie. W dwóch punktach. Wchodzisz na mój kanał, klikasz Moja muzyka byle jaka, otwórz, odtwórz wszystkie. Chwilę odczekujesz, aż się uruchomi. No i wracasz do swojej pracy i robisz coś takiego. W każdym bądź razie nie irytujesz się, że ci nie wychodzi pisanie, tylko wciskasz jednocześnie Alt G R plus Shift, no i literkę L. Ten klawisz Caps Lock, czy jak tam się nazywa, nie może być włączony w tym momencie, bo załóżmy pisałeś dużymi, więc wcisnąłeś go na stałe, musisz go odkliknąć. To by było na tyle. W każdym razie nie warto się irytować jak ja wczoraj, tylko szukać rozwiązania.